Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, tak jak mówiliśmy z teściem. W końcu jesteśmy na magnes. Przyjechaliśmy na magnes, w to samo miejsce, penetrujemy to samo miejsce. Yy, była wysoka woda, więc na pewno coś wymyło. Teraz no nie ma dramatu, ale jeszcze wejść się nie da. Także co? Widzimy się w dalszej części odcinka i pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału tamnadnie. A teściu mi już tutaj mówi, że coś ma, także już wam pokazuję, odwracam tylko kamerę. Idę do niego. A jeszcze się z wami nie przywitał.
Witam, witam.
<laughs> Patrzcie.
Trzeci rzut. I, i to, co lubimy.
Trzeci rzut, jest śruba.
Śrubeczka.
Jest śrubeczka, także pasuje, jesteśmy pod tym samym mostem. No i co? Bierzemy się do, bierzemy się do rzucania. Ja na razie mam reksia. Może tu.
Zmieniłem magnes na trzysta.
Tak, teraz rzucę F trzysta. Co tam u teścia? Jest kolejna śruba.
Śrubeczka, nakręteczka, podkładka, kamyczków trochę.
Śruba, nakrętka, podkładka. Dobra, ja też biorę się za rzucanie. F trzysta rozwinięty. Także pierwszy rzut. Widzicie, jeszcze nie był. Niech lina... No, się poplątała jak zwykle. Niech lina namoka. To jest ciasno także. Hejc. Także poszedł. Dawno nie byliśmy, oj, dawno nie byliśmy na magnesie. A już powiem wam, zobaczcie. Już przyłapanko jakieś. Albo idzie po kamieniu. Ale tam coś jest. Dawno nie, nie byliśmy na magnesie. Już tak mówię, jedziemy, jedziemy, jedziemy na magnes. Bo to tak wciągające jest, nie? No ale już zobaczcie, pierwszy rzut razem z wami. Wydaje mi się, że coś jest. Aczkolwiek nie wiem, bo mówię, dawno nie rzucałem, ale opór na linię mam. O. Coraz większy. Tak jakby coś się działo. Ale czy coś jest, to nie wiem. Powoli, powoli się okaże. Może woda wymyła coś nowego. Jak myślicie? Wydaje mi się, że coś idzie. Jeszcze nie widzę. No i patrzcie, pierwszy rzut. <laughs> Jest pierwszy rzut, jest pierwsza moja śruba. Pasuje. Rzucamy dalej. F trzysta Goldy, najlepsze magnesy na takie rzeczy. No to co? Drugi razem z wami. Przydepnę sobie linkę. Hyc, hyc, hyc. I poszedł. Jeszcze muszę trochę rozwinąć linkę, bo za mało. I ściągamy drugi.
Także to miejsce, o zobaczcie, znowu. Tam na bank coś jest grubego, może podkładka tam jest, ale tam to trzeba było wejść z tego miejsca, jestem pewnie nie, nie jestem w stanie wyciągnąć. O, znowu jest ten sam opór.
Muszę to podrzucić.
Co to tam idzie, no? Jest normalnie opór, jakby coś szło znowu. Drugi rzut. To już by mi się pofarciło, jakbym teraz miał coś. No i mam nita.
Pociąg.
I jedzie pociąg. Ale krótki. Dobra, rzucam. Jak coś będzie, to wam pokażę.
Kurde, chyba jest.
Jest coś?
No poczekaj.
No czekam.
Grubo jest. Może być.
No, lina jest naprężona.
O!
Fakt.
Kręciłem chyba.
To jeszcze przejdziemy tu i zobaczymy. Będzie czy nie będzie? No i jest. <laughs> Ale tato zeżarta już taka chuda jest, nie?
Chudziutka jak szpileczka.
<laughs> Nie? No i pasuje.
O.
Śrubunki są. To dobrze, niech idzie.
Coś jest. O kurde.
Coś? Tu gdzieś jest kamień w tym miejscu.
Kurwa, stracę. O, odpadło.
Eee, no. To teraz w to samo miejsce.
Czekajcie.
No nie, coś jakby szło.
Coś jest.
Coś idzie. No i jest.
Stopka.
Stopka jest.
Pierwsza stopka dzisiejszego dnia.
Dzisiejsza, pasuje.
O.
O, taki złom, że my tu przyjechali. <laughs>
Powiem ci, że byłem mokry.
Teraz mam takie rzeczy. Tak to wyciągam co rzut praktycznie, powiem wam. Co tu jest? Jakaś nakrętka. Podkładka sprężynowa. No i tutaj to jest sam gruz. Niestety sam gruz. Spodnie mam od żony. Pozdrawiam serdecznie.
Chodź, pomogę.
O, teściu, chodź.
O, ci.
Chodź, pomoże. No tam kamień jest. Może w drugą stronę trzeba podrzucić go.
O, zobacz. Znowu.
No może tu jest coś ciekawego. Dużego. Coś, coś idzie.
Teraz zobaczymy. Coś idzie.
Jest!
No i jest kolejna stopka.
Stopka.
Cała ze śrubą.
No. Podkładka jakby luksusowa.
Jakby luksusowo. <laughs> Ale tu rzeczywiście chyba coś. Tak jakby gdzieś tu.
Tu łapał mi mocno, wiesz? Ale gdzieś ono ślizgało się, ale wyciągnął się.
Lina mi gdzieś to.
Którymś o.
Może gdzieś tu coś siedzi.
Podnęcić.
O patrzcie, ja mam tu przyłapanko. Jakby było. Czyżby? Tak przy brzegu? Nie, no nie ma.
Tak.
Wiecie, woda trochę wymyła, była wysoka. To nowe rzeczy będą, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak powinno być, o.
Jakie jest przyłapanie?
Przyłapanie jest, no.
Ale ślizga się. O. Teraz mam mocno. O, puściłem.
Zawsze możemy spróbować na dwa magnesy. No rzeczywiście, ale tu to jest kamień. O, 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 tu, tu jest kamień.
Nakrętka tylko.
No. No ja powiem wam, dziwnie on się tak tam...
Ale jakby się to ruszało.
O, a tu?
No, jest przyłapanie.
O, zobaczcie, glina naprężona.
No zobaczymy tu na przykład.
Tu coś siedzi. No, ale puściło. No może być tu jeszcze grubo. Może być. Znaczy ja mam taką nadzieję, że będzie. Nie mam nic, a przyłapania są. Ja tu się przymierzam, żeby postawić telefon na statywie, a teściu mówi, chodź no, chodź, chodź.
Coś jest. Proszę bardzo.
Zobaczcie, jaki zlepek czegoś od czegoś.
Zobaczcie.
Patrzcie, jest tak.
Śrubeczka jedna.
Ale normalnie miejsce.
Prawdziweczek, czyli nit.
<laughs> Prawdziwe.
Trzy i pół śruby mam, to będzie już czwarta.
O. Ta <laughs> połówki nam tu dzisiaj, połówki dzisiaj wychodzą.
<laughs> Połówki zbieram.
<laughs>
Yy, jakaś śruba.
Śruba, tu następna śruba, podkładka. Fajne te, te fajne są.
O, taka fajna ta jest ta kolejówka taka. Od podkładeczka.
No i jakieś coś.
Kamyk.
I te kuleczki, nie?
O, kuleczki. Nie wiemy, o.
Cały czas te kuleczki.
Zobaczcie, jak fajnie one się...
<laughs> Dobra. Ja tu jeden, tu drugi. Kurde, powiem wam, że ja nie wziąłem woderów, bym chociaż tu połaził. Ech. Dobra.
Ja bym proponował zdjąć buty.
Nie, <laughs> tak nie będę wchodził. <laughs>
Ja będę cię asekurował.
Nie. Jeszcze, jeszcze nie ta temperatura.
Ja bym, ja bym na twoim miejscu to zrobił.
Nie podpuszczam, ale nie wejdziesz, nie?
To się robi dla widzów.
<laughs>
To się robi. Marcin to zrobi.
Nie.
To, co widzieliście przed chwilą, tyle nawyciągałem. O, teściu tu od razu, patrzcie. Tu jakąś śrubę dygnął. Z kwadratowym łbem. To jest, nie będę, ja zdjęcia tego normalnie zrobię, ale jest obklejony, jasny gwint, nie?
Raz, dwa, trzy. Ale tak ciężko szło normalnie, jakby było zakopane to całe w piasku tutaj, w tym, w mule. Bo to widać, czarne takie jest.
Dobrze, wypłukało i teraz idziemy z samego dna.
O, kuleczki.
Super. Przerwa na herbatkę, bo zimno. O, teściu już.
Kabasę jem.
Ta. <laughs> Ja tam przerwa na herbatkę, powiem wam, zmarzłem trochę. Trochę zmarzłem, ale herbatka z cytrynką. Mm. Miodzio. Zdróweczko. Teraz się pociąg zatrzymał prawie nad nami. <laughs> Ja mówię, idę go nagrać, a on się tu zatrzymuje. Patrzcie, jak wolno idzie.
Słyszę trochę Reksia. Idę połazić tutaj, zobaczymy. Na pewno jeszcze coś jest, bo to jest niemożliwe, żeby... Patrzcie, już przyłapanie. O, hyc. Hyc. Hyc, nakręt, yy, podkładeczka. O, ile rdzy z mostu. Tylko położyłem magnes, zobaczcie. Co trochę trzeba odklejać, bo wtedy nie czuć. Tu jakby coś chciało być. Kuleczka. Na razie sama ziemia. O. O. Co jest? Jakiś złomek. Ziemia. Ziemia. Coś tam jakieś drobnice wyciąga. Kapsli dużo. Jakieś gwoździe. O. Są gwoździe, są gwoździe. Czyli jest złom. Łepek od nita. Szukaj, Reksiu, szukaj, szukaj, Reksiu, szukaj. O, i jest. Piękne kolejne przyłapanie. Rękawiczkę zakładam, patrzcie. Więc coś tam jest. Co mamy? Nakrętkę. Yy, podkładkę sprężynową, przepraszam. Jest, jest. Jeszcze coś oprócz kapsli. Ale w tej pozycji to plecy bolą.
Teściu mówi, idę na drugą stronę, mówi, bo tu już nic nie ma. Wyczyściliśmy, naprawdę jest fajnie. Jakieś tam pojedyncze rzeczy wychodzą, on poszedł na drugą stronę, zobaczymy. Jak tam coś będzie wychodzić, no to co? Góra i rura na drugą stronę. Coś tam mam, wam powiem, bo jest opór straszny. Ech. Co my mamy? Jest nakrętka, jest pół śruby. Pasuje. Teściu tam... O, muszę wstać. Teściu tam na drugiej stronie, ale mówi, że na razie bida z nędzą. Po wsi pędzą. Dwa nity, o. Że ja mam na razie... Szału już nie ma, powiem wam. Już nie jest co rzut. Tak jak to było do tej pory. Ale jak się dobrze trafi, to się rzuci. Znaczy rzuci. To się jeszcze coś wyciągnie. Także teraz wyciągam razem z wami. Może coś wyjdzie jeszcze. No praktycznie jest już pełne wiadro. Myślę, że ponad dwadzieścia kilo na pewno. Także nie wracamy na pusto tak czy siak. Przy okazji pozdrawiam Mustafa Gold. Jak tam, Sławek, byłeś na magnesie już? Zrobiłeś to, co miałeś zrobić? Pamiętaj, że ja tam do ciebie muszę przyjechać. O, tu jakby coś chciało być. Jakby coś chciało być, powiem wam. Jest opór. Żeby tylko, żeby tylko się nie odkleiło. O, coś jest grubo. Grubo jest. Patrzcie! <laughs> A jednak się chyba pomyliłem, że <laughs> wyczyszczone. Śruba. No, muszę to położyć. Patrzcie. Śruba i cała kompletna stopka. Pierwsza moja dzisiaj ze śrubą, z nakrętką. No mega. Jest dobrze. Kolejne jakieś przyłapanie, coś ciągnę. No i proszę bardzo. Podkładka. Podkładka od stopki. Śruba. O. I nit. Pasuje.
Czyli cały czas wychodzi. Dobra, powiem tak. Tym optymistycznym akcentem żegnam się z wami. Teściu ma co? Dwa nity. Tym optymistycznym akcentem żegnam się z wami w tym odcinku. I widzimy się w kolejnym odcinku. Ja oczywiście stąd nie jadę, rzucamy dalej. Także trzymajcie się. Do następnego odcinka. Hej!